Cześć, witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem Bartul, zapraszam na serię z gry Trine 4 The Nightmare Prince. Jak tytuł wskazuje, jest już to czwarta odsłona popularnego cyklu gier logiczno-platformowych zapoczątkowanych w roku 2009. Tytuł został opracowany przez studio Frozenbyte. Historia opowiedziana w Trine 4 The Nightmare Prince obraca się wokół tytułowego księcia. Młodego Seliusa nękały koszmary, a jego magiczna moc sprawiła, że pojawiające się w nich monstra przeniknęły do prawdziwego świata, gdzie sieją prawdziwe spustoszenie. Na domiar złego książę przepadł bez wieści w tajemniczych okolicznościach. Zadanie uporania się z tym problemem spoczywa na barkach trójki doskonale znanych bohaterów, czyli maga Amadeusa, złodziejki Zoi oraz rycerza Pontiusa. W grze akcję ukazano z boku. Zamkowe ruiny, nawiedzone grobowce, gęste lasy oraz baśniowe lokacje, w które przemierzamy podczas zabawy, obfitują w liczne pułapki i przeszkody terenowe. Poza tym od czasu do czasu spotykamy przeciwników do wyeliminowania, w tym przerośniętych bossów, a także rozwiązujemy oparte na wykorzystaniu określonych żywiołów zagadki środowiskowe. By sprostać tym wszystkim wyzwaniom, musimy robić użytek z indywidualnych umiejętności każdego z herosów, pomiędzy którymi możemy swobodnie się przełączać w trakcie gry w pojedynkę. Premiera była 8 października roku 2019 na PC, PS4 oraz Xbox One. Jak zdążyliście zauważyć, gra jest spolszczona tym razem. Będziemy nagrywać w 1440p. Gra składa się bodajże z 15 rozdziałów, ale tego nie jestem pewien. Dobra, nie przedłużam. Tryb swobodny, tryb klasyczny. Czekajcie, co to jest? Tego wcześniej nie było. W trybie swobodnym możesz grać z grupą od 1 do 4 graczy, a każdy z Was może grać dowolną postacią. Tryb klasyczny możesz grać z grupą od 1 do 3 graczy, a w danym momencie dostępna jest tylko dla Was wyłącznie jedna postać. Swobodny tryb klasyczny. No to chyba tryb klasyczny, no taki standardowy, nie?
Dobra, poziom trudności. Normalny, standardowe bity, w których mogą pojawiać się elitarne potwory, a to bohaterowie mogą przyjąć więcej obrażeń z dowolnych źródeł. Wrogowie są silniejsi. Pojawiają się elitarne potwory. Martwi bohaterowie wolniej się podnoszą i są podatni na obrażenia przy wskrzeszeniu. Nie no, weźmy ten tryb normalny. Gra wraca do korzeni, bo w trzeciej części mieliśmy już grafikę 3D. Ale to się nie sprawdziło, wielu graczy narzekało. Ja co prawda nie grałem w tą odsłonę jeszcze. Natomiast tutaj w czwórce jest tak jak w jedynce i dwójce, czyli...
Once upon a time, Amadeus the Wizard was waking up in a cottage high up in the mountains. He was far, far away from home, attending a wizarding conference with his fellow wizards. And that morning he decided a trip to the mailbox was in order, even if this box was located at a very inconvenient distance.
Time to find that mailbox.
No dobra, fajnie, że jest spolszczenie. No co, poruszamy się strzałeczkami lewo-prawo. Ale powiem wam, że grafika jest po prostu obłędna. Obłędna. I wy też tę graficzkę taką zobaczycie, bo będziemy nagrywać w 1440p, czyli w tej rozdzielczości 2560. Fajnie skrzypi śnieg pod nogami. No i będę się starał pozbierać wszystkie te znajdźki.
It's a bit nippy in here.
Na razie gra nas wprowadza w ten świat.
Time to throw some snowballs.
Przytrzymaj, żeby podnieść kulę śnieżną i utrzymać ją w powietrzu. Łam gałęzie za pomocą kuli śnieżnej. Aha. Drewno? A możemy w ten sposób? Czekajcie, wróć. Nie. Czekajcie, bo to tak trzeba chyba zrobić, nie? Możemy tu sobie jeszcze to dorzucić. Wiecie, to tam chyba nie musimy iść. <clears throat> Tam nic nie ma. Dobra, kolejna zagadka.
Potwierdź przedmioty, które można umieścić. Delete. Unieść, przepraszam. Unieść, wróć. Dobra, to tu, to tu. Wiecie co, coś mi się wydaje, że chyba to jest za nisko. Dobra. Okay, tutaj na tych poręczach można się łapać też, super. Tam na górze coś musi być. Przenieś przedmiot do lepkiego śniegu. Oh shit. Czekajcie, obracaj unoszące się przedmioty ZX. Aha, to możemy jeszcze sobie scrollem obracać. Wiecie, tutaj to chyba... No właśnie, ale... Aha.
Walking all alone in the wild outdoors like this makes me miss my old adventures. But not so much all the near-death experiences.
To jeszcze bym się wrócił, ale chyba... Nie, tutaj nic nie ma, dobra. No ale grafika, no, powiem to jeszcze raz, ale jest wyśmienita. Pewnie będę to powtarzał co odcinek. Ale naprawdę wygląda świetnie to. Czekajcie, bo tu mamy aż 3. Czekajcie, to możemy... A, możemy obracać, dobra. Tu jeszcze możemy jedno wyciągnąć. Wiecie co? Tak się zastanawiam, jak tam... Ale mam pewien pomysł. Tak chyba tam chyba nie doskoczymy. O! Tak to zadziałało.
O! <laughs> Troszeczkę trzeba <clears throat> ugłówkować i się tak się zastanawiam, czy tam czasem czegoś nie ma. Aha, tędy nie przeniesiemy tego, dobra. Okej, szkoda. Przywaj pudełko, E. Ciekawe, o, kolekcje. Listy, skarby, drobiazgi, klucze snów. Dobra. Tego wcześniej chyba nie było w poprzednich odsłonach. Jakieś znajdźki były, ale nie pamiętam, czy tak to było nazwane. No mniejsza z tym. Staram się wszystko zebrać. O. Widzicie? Wróć, bo tutaj jest coś do zebrania.
Ah, my trustworthy box magic gets me up when feeling down.
Dobra, to mamy kolejną zagadkę typu... Nie, tam chyba nic nie ma. <clears throat>
Oh, poor goat.
Ale fajne. Aha, chyba będę tej kłody potrzebował. Postawię ją tutaj. Później postawiłem pudełko. Super. Mamy 17. Nie wiem, ile wszystkich potrzebuję. Wiecie co? Tak się zastanawiam, czy tam coś nie ma na dole do zebrania. Ale chyba nie, no nie sądzę. To tam się zablokowało, bo jest za tymi kłodami, nie?
I really should have sent this postcard earlier to Margaret and the children. And why isn't this nearest mailbox located any closer to civilization?
Dobra, to to za zagadka? Aha, no banalne.
Na razie to wszystko jest takie, wiecie, prostackie.
Oh no. Last night's avalanche laid waste to the bridge. Now how am I going to get to the mailbox? What an amazing goat!
Chcą.
Thank you. For a moment there, I was sure he was going to ram me.
Dzięki. Dobra, tutaj musimy sobie to chyba umieścić. Cześć, bałwanku. O cholera. Wiecie co, chyba muszę tutaj no właśnie w ten sposób to zrobić. Tylko pytanie, czy my możemy tworzyć... Nie, tylko jedną na razie kulę możemy tworzyć. O właśnie, umiejętności. W poprzednich odsłonach można było kilka takich pudełek tworzyć. Kilka desek też. Nie wiem, czy tu deski są dostępne. Przywołane pudło, lewitacja, lewitujące zgniecenie. Póki co to na razie mamy następny punkt ulepszenia 20 na 80. Następna umiejętność strzały żywiołów 0 na 110. Dobra. To zostawmy sobie na razie to w spokoju. Pytanie, czy my tu spadniemy? Spadniemy, dobra.
This is not what actually happened.
Wiecie co, tak się zastanawiam, jak tam wskoczyć na górę.
Oh, wait! I'm telling this all wrong.
Aha, tutaj jest coś, dobra. Właśnie, możemy tak to w ten sposób wbić. Możemy sobie pomóc jeszcze tymi klockami, skrzyniami. Poczekajcie, to sobie postawię tutaj. Aha, i tutaj jeszcze coś jest, dobra. Wydaje mi się, że jedna wystarczy, skrzyneczka. Zawsze jeszcze warto sprawdzić górę. Bo czasami tam producent lubi coś pochować. Tylko nie wiem, czy tutaj coś nie jest schowane.
No nie, chyba nie.
What's this? A letter for me? Dear Amadeus the Wizard, we require you for a mission of the utmost urgency.
We require you for a mission of the utmost urgency. You must find the missing Prince Selius, a ward of the Astral Academy. He has vanished under mysterious and troublesome circumstances.
Me? Too unpredictable to learn spellcraft? I am going to learn magic.
Wyprawa czarodzieja.
The second of our enchanted heroes was Pontius the Knight.
Moi drodzy, kończymy ten odcinek.
Just before the quest was about to begin, Pontius was out and about with his duties, and to that end, he was headed towards the cursed manor.
Myślę, że sobie skończymy w tym miejscu ten pierwszy materiał. Przeszliśmy jeden rozdział, więc myślę, że okej, jeden rozdział, jeden odcinek w ten sposób, pomimo tego, że tutaj ten odcinek będzie trochę krótki, no ale cóż. Przy okazji dzięki za wszystkie łapki, suby, komentarze, które zostawiacie pod materiałami. Jest mi niezmiernie miło. Dzięki Wam ten kanał istnieje. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Bananowe życie.